Berlin. Miasto podzielone przez dekady. Mur, który dzielił nie tylko ulice, ale i serca. Dziś to symbol przemiany. Z podziału narodziła się jedność. Chcesz zobaczyć, jak dziś wygląda? To zostań z nami i obejrzyj nasz najnowszy film. Zapraszamy. Dzień dobry, drodzy widzowie. Dzisiaj witam Was z Berlina. Mamy piątek, drugiego maja, a my ruszamy na eksplorację miasta. Noc spędziliśmy na no, dosyć interesującym Stellplatzu. Panowie, którzy prowadzą wypożyczalnię Fuchs und Heise Camper, zorganizowali miejsce, gdzie można zostać na noc. Kosztuje to nas dwadzieścia sześć euro, no ale w takim miejscu to ja jeszcze nie byłem. Musicie sami to zobaczyć. Mamy autobus, który pamięta chyba jeszcze czasy Love Parade. Tutaj tył jakiejś fabryki. No i sobie stoimy, tak jak widzicie. Ca- miejsce znaleźliśmy na Park for Night. Znaczy znaleźliśmy, Ola znalazła. E, jeszcze nie ma opinii, także możemy być jednymi z pierwszych, którzy napiszą. E, jest spoko. Na miejscu jest możliwość zrobienia serwisu, czyli mamy wodę, mamy e, możliwość zrzutu kasety. Z szarą wodą jest powiedzmy na razie problem, bo no, zobaczycie, jak będę to robił. Ale jest to do zrobienia. E, natomiast trzeba tam być po prostu ostrożnym. I tyle. E, I całość jeszcze się odbywa tak, że właściwie możecie przyjechać o której chcecie, bo dostajecie kod i kluczyk sobie odbieracie po wpisaniu kodu. Jest jeszcze wersja druga dla wtajemniczonych, którą my robiliśmy, ponieważ się okazało, że już tylu gości było na placu, że nie było kluczyków wolnych, to pan nam powiedział, jak sobie poradzić z bramą. Tak, w inny sposób. Dobra. Słuchajcie, przed nami dzisiaj zwiedzanie Berlina i w planach oczywiście klasyczne takie miejsca jak Brama Brandenburska, Alexanderplatz, Mur Berliński, bo przyznam się, że ja jego nigdy nie widziałem i chętnie bym go zobaczył. No i zobaczymy, co dalej, ponieważ yy, mamy dzisiaj burzę niestety zapowiadane i może być problem, yy, że po prostu nie starczy nam czasu i dobrej pogody. Na razie jest chyba dwadzieścia sześć stopni, piękne słońce, w ogóle rewelacja. No to co? Lecimy zwiedzać Berlin. A tak wygląda jeszcze okolica.
No, powiem wam tak, dosyć ciekawe miejsce. Zobaczymy, ile dzisiaj kroków. Wczoraj było dwanaście tysięcy pięćset. Dzisiaj mam nadzieję, że pobijemy. Prawda, Maciek?
Co?
Pobijemy rekord kroków z wczoraj.
No chyba.
Jak chcesz to zrobić, nie?
Nie!
Nie, tak naprawdę to jesteśmy już trochę zmęczeni, bo mieliśmy naprawdę wszystkie dni intensywne do tej pory. Ale trudno. Będziemy odpoczywać w domu, jak dojedziemy. Słuchajcie, znajdujemy się na Alexanderplatz. I to miejsce chyba jest każdemu znane jako wizytówka Berlina, a dokładnie to, co jest tam za mną, czyli wieża telewizyjna. Kolejnym znanym miejscem na Alexanderplatz jest ten zegar, który pokazuje godzinę na całym świecie. Teraz szybka przesiadka w metro i jedziemy w stronę Muzeumsinsel. A stamtąd też udamy się do Bramy Brandenburskiej. Wysiadając na stacji Muzeumsinsel, dojechaliśmy pod Berliner Dom, czyli katedrę, która jest tam za mną. No i jeszcze mamy tutaj Szprewę, czyli rzekę, która przepływa przez cały Berlin i z tego co widzę, to również są, jest możliwość tutaj rejsów wycieczkowych, tak jak widzieliśmy to w Kopenhadze. A tak wygląda Berliner Dom, czyli katedra berlińska. W ogóle znajdujemy się w dzielnicy Mitte, na tak zwanej Wyspie Muzeów, bo gdzie nie spojrzymy, znajdują tu się różne muzea.
Tutaj po drugiej stronie, nad samym brzegiem Szprewy, jest bardzo fajny park z bardzo dużą ilością drzew, gdzie możemy schronić się przed słońcem, tak jak my to zrobiliśmy, i chwilę sobie odpocząć. A na brzegu Szprewy po drugiej stronie odbywa się e, bazarek sztuki. Ola łaziła z chłopakami, a nic ciekawego nie znaleźli. To my będziemy się udawać powoli w stronę Bramy Brandenburskiej. I mamy jeszcze kilka ciekawych rzeczy. No ja już się nie mogę doczekać wizyty w jakimś kebabie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nazwa Unter der Linden jest mi jakoś znajoma. Chyba z książek o Jasonie Bournie. Będę musiał sprawdzić, czy dobrze pamiętam. A my zaraz wysiadamy na Brandenburger Tor. Dobra. To jest kolejne miejsce, którego chyba nikomu nie trzeba będzie przedstawiać. I każdy rozpozna, jak zobaczy tą fotkę. Przynajmniej w jakim mieście w Europie to się znajduje. A właśnie mówię o Bramie Brandenburskiej. Jako ciekawostka, brama została zaprojektowana przez śląskiego architekta i jest symbolem wolności i braterstwa. A wiem to wszystko, bo właśnie Ola przeczytała to na Wikipedii. Także mogę wam przekazać. A tu mamy <clears throat> Teletubisie w wersji niemieckiej, czyli full metal.
Zwangen ihn. Er war Milizionär und hat nicht nur das getan. Sie haben ihn vor Gericht gestellt und ihn erschossen.
Niestety miałem wyłączony mikrofon, a tyle się nagadałem. Słuchajcie, tu mamy Reichstag, a jeszcze idę się przejść na brzeg Szprewy. To też kojarzę z jakiegoś filmu. Te budynki, które się obok znajdują. I chcę je po prostu sobie uwiecznić. Natomiast skoro nie słyszeliście tego, co mówiłem wcześniej, to musimy powtórzyć jeden etap podróży, czyli pojedziemy do Tiergarten. Ale po co? To już sami zobaczycie, jak się tam znajdziemy. To tak jeszcze dla porządku. Za mną mamy stary budynek Bundestagu, a na drugim brzegu Szprewy jest nowy budynek. Zaintrygowało nas, co to mamy. Nawet jest napis po polsku. A, to jest kawałek naszej stoczni z Gdańska.
Mogę.
Z przodu robi trochę lepsze wrażenie niż od tyłu, ale byśmy ściany nie zobaczyli. To autobusem linii sto dojechaliśmy do dzielnicy Tiergarten i jesteśmy przed ichniejszym Belwederem. Pewnie tak trzeba przetłumaczyć tą nazwę.
Co to Belweder?
Jak ci, co chodzili do szkoły, wiedzą, że w Belwederze w Polsce zamieszkuje kto?
Aha, że ten, ten taki...
Kaczyński? Nie, nie Kaczyński.
<laughs> Aha, że ten na Starym Mieście, że?
<laughs> Ten drugi.
Taki biały?
Tak, tak.
To że prezydent, dobra, pałac
No i, i słuchajcie, ten pałac obecnie jest najdłużej używanym budynkiem rządowym w Niemie- na terenie Niemiec.
Ale to że pa ma pałac prezydencki? No to dlaczego Belweder, a nie pałac prezydencki?
Natomiast zobaczcie, jaka tu jest trawa, aż się chciało usiąść.
Gdybyście mi powiedzieli pałac... Gdybyście mi powiedzieli pałac prezydencki.
Dobra, ale to my nie po to tu przyjechaliśmy, bo ja muszę wam coś pokazać. O co chodzi tak naprawdę z dzielnicą Tiergarten i dlaczego ja tu chciałem przyjechać.
My pojawiliśmy się w Tiergarten z powodu tego, co widzicie tam pomiędzy koronami drzew. Ludzie w moim wieku, którzy słuchali techno w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, na pewno wiedzą, o co chodzi, a ci, co nie wiedzą, no to wam pokażę. To było miejsce, gdzie odbywał się największy festiwal techno na terenie Niemiec, a może nawet i całej Europy swego czasu, a mianowicie Love Parade. E, niestety po kilku latach przestano organizować ten festiwal. E, tam odbył się jakiś e, wypadek, już nie w Berlinie, tylko w Zagłębiu Ruhry. No i poza, poza tym rząd niemiecki miał problem z tą imprezą, bo chyba przerastała ich możliwości organizacyjne. E, no ja niestety nigdy nie byłem, chociaż wtedy byłem w takim wieku, że właśnie mnie to bardzo interesowało, natomiast nie ten budżet. No ale co, przynajmniej dzisiaj idziemy zobaczyć to miejsce na żywo. Siegessäule upamiętnia wygranie Wielkiej Wojny Niemiecko-Duńskiej. I to właśnie tutaj odbywało się Love Parade. W sensie tu wszędzie, bo to nie tylko pod samym tym. A my spróbujemy podejść w ogóle do samej, do samego pomnika. Party!
Idealnie pasuje, party!
I to jest właśnie ten klimat Love Parade, o którym wam mówiłem. Przejście do Siegessäule odbywa się tunelem. Tu jest zejście do tego tunelu, także włazimy. O, fajnie chłodno. I idziemy zobaczyć rzeźbę z bliska. A oto i ona.
To my jeszcze mamy w planach pojechać na dworzec Zoo. Czyli musimy wsiąść w metro i zaraz tam będziemy. No słuchajcie, my dojechaliśmy do stacji metra Zoo, która pewnie niektórym albo w większości jest znana z książki, potem Dzieci z dworca Zoo. No, książka, szczerze powiedziawszy, dawała do myślenia. Na razie jesteśmy na poziomie metra, ale jeszcze wyjdziemy na górę zobaczyć S-Bahn. No, to chodźcie z nami. A tak jeszcze wygląda, wyglądają okolice dworca na powierzchni. Nie pamiętam dokładnie, co było w książce, także nie będę tutaj szył jakichś opowieści, natomiast może wy coś więcej wiecie, albo sobie przypomnicie. No, dobra, to lecimy dalej. My dojechaliśmy do stacji metra Mehringdamm. No i idziemy szukać słynnego kebabu Mustafy. No jednak dzisiaj nie dane będzie nam spróbować kebabu od Mustafy. Lokal znajduje się tutaj. Natomiast zobaczcie, jak wygląda kolejka do tego lokalu. No, także my idziemy poszukać jakiegoś mniej obleganego miejsca, ale jeszcze będziemy musieli kiedyś tutaj wrócić. Kebab Mustafy znajduje się na styku dzielnic Kreuzberg i Schöneberg, także nie powiem dokładnie w której, bo nie chcę tutaj strzelić babola. No właśnie. I legenda głosi, że tu w latach pięćdziesiątych pan Mustafa przyjechał i założył ten biznes, no i do dzisiaj funkcjonuje, także pewnie dobry. Dobra, to nam został jeszcze jeden punkt programu. Musieliśmy sobie odpuścić Checkpoint Charlie, bo już trochę nie mamy siły, ale koniecznie musimy jechać zobaczyć mur berliński. Także was teraz tam zabieramy.
No słuchajcie, wysiedliśmy na stacji Warschauer Straße, jest znajoma nazwa, i udajemy się w kierunku muru. Jest to końcowa stacja U dwanaście, także nie trudno tutaj nie trafić. Słuchajcie, nasza wycieczka na mur jeszcze chwilę się opóźniła, bo musieliśmy skoczyć coś zjeść. I trafiliśmy, jak to mówi mój ulubiony youtuber podróżniczy, do tak zwanej pułapki turystycznej. Pirates Berlin, ale polecam, bo można... Yy, Dlaczego w takie miejsca chodzimy? Można tu znaleźć wszystko dla każdego. No niestety mamy taki problem, że nasze dzieci, każdy ma inny gust kulinarny, no i po prostu musimy znaleźć jakiś kompromis i w tym miejscu znajdziemy wszystko. Pizza, burgery, sznycle i tak dalej. No właśnie, a my słuchajcie, bo tak gadu gadu, a właściwie mur to już jest tutaj. To, przy czym stoję, to właśnie jest słynny historyczny mur berliński. No. Ja nigdy nie byłem dobry z historii, także nie będę teraz wam to opowiadał. Jak powstał, co się stało. Znaczy powstał no, dosyć ciekawych okolicznościach, bo było to bardzo niespodziewane dla alianckich władz, w których Berlin jako taki był podzielony na cztery strefy, zapewne wiecie, wpływów. No i nagle się okazało, że Rosjanie mają plan go odgrodzić. E, stało się to bardzo szybko. Na tyle, <laughs> na tyle szybko, że e, no było to niespodziewane. Dopiero po dwudziestu godzinach e, władze zachodnie zareagowały na to w ogóle, że coś takiego się wydarzyło. W międzyczasie zaczęto to, nie dość, że mur powstał, to zamurowano przejścia, krążyły pociągi metro, widmo i tak dalej, że na przykład nie zatrzymywały się na niektórych stacjach. My idziemy teraz w jedno miejsce, które jest jakby historyczne. Pocałunek Honeckera i Chruszczowa. Oczywiście chodziło o pocałunek Honeckera i Breżniewa, ale spokojnie, za chwilę sam połapię się, jakie głupoty opowiadam.
Mur został przekształcony teraz w galerię, East Side Gallery. I artyści mają możliwość tutaj wyrażania swoich ekspresji artystycznych. Tu na razie żaden. To tak jeszcze a propos tej, tych białych malowideł, które powiedziałem, że tu jeszcze nie ma. One po prostu już nie istnieją. <laughs>
Jest wszystko opisane, jakby co się znajduje na którym
Tu się... Artyści najwyraźniej uznali, że już wystarczy. To jest w ogóle ciekawa historia, jeżeli wracając jeszcze do jej długości, do, do, do samego muru, bo on miał sto ileś kilometrów długości. I w pewnym momencie alianci w ogóle byli, mieli obawę, że ich dostęp do Berlina Zachodniego zostanie odcięty, ponieważ władze rosyjskie stwierdziły, że jest to miejsce, którędy są przemycani różnego rodzaju wywrotowcy, yy, militaryści, szpiedzy i tak dalej, i tak dalej. I zaczęli im to po prostu blokować. Dobra, ale co ja będę gadał? Dobra, no.
Kurwa, jaka
Właśnie. Słuchajcie, otworzymy tej części. To malowidło ma tytuł Boże, pomóż mi przetrwać tą braterską miłość.
To jest moja dziewczyna.
Mam was nagrać?
No nie wiem.
<laughs> To musicie się zdecydować.
Pan ma kanał, kanał na YouTubie?
<laughs> Tak?
Tak?
Tak.
Żartuje pan. Jak się pan nazywa?
Nie żartuję.
Pozdrawiamy. Pozdrawiam cały Berlin. I Polskę. I Łódź.
Polska za granicą. Dobra, jak widać, malowidło cieszy się niespodziewaną popularnością. I Nikita Chruszczow. Nie, Bre- Breżniew i Honecker. To Breżniew, Honecker, nie Chruszczow. Dobra. To tak z moją historią. Breżniew z Honeckerem jednak się całowali, a nie z Chruszczowem.
To ty na moją historię żeś
To tam parę lat różnicy chłopaki mieli. To dla nas nasza berlińska wycieczka powoli dobiega końca. Mamy godzinę siedemnastą pięćdziesiąt. Dla was to było pewnie kilkanaście minut filmu, a dla nas cały dzień łażenia.
i przemieszczania się po tym dużym mieście. E, także teraz mamy powrót do kampera, który z tego miejsca zajmie około pięćdziesiąt minut. Ale chyba jedna linia metra albo jeden autobus, z tego co tam już zdążyłem podsłuchać od mojego pilota.
A ja nie chcę.
E, no dzisiaj jeszcze po drodze musimy zrobić jakieś zakupy, bo nie mamy chyba już tam podstawowych rzeczy typu woda i piwo niemieckie. Szybki serwis kampera, no a jutro rano ruszamy do Polski. Także co, pewnie widzimy się jutro rano na Camper Parku, a ja chowam aparat do plecaka i przynajmniej będę miał chwilę spokoju od noszenia tego ustrojstwa. To trzymajcie się. Moi drodzy, <clears throat> i z tego miejsca chcieliśmy się pożegnać z wami i podziękować, że dotrwaliście aż do tego momentu, oglądając nasze filmy z majówki. Nasz wyjazd naprawdę był mega udany. Pogodowo trafiliśmy idealnie. Bardziej sobie tego wymarzyć nie można było. Jeśli chcecie oglądać więcej naszych filmów, to koniecznie kliknijcie subskrybuj, dajcie łapkę w górę i dzwoneczek, żebyście dostali powiadomienie, bo w kolejnych tygodniach szykują się wyjazdy wakacyjne, z których również będziemy chcieli zdać Wam relacje. Przed nami sześćset kilometrów drogi do Warszawy, także co? Tankujemy jeszcze furę, bo już mi zostało bardzo mało paliwa, nie chcę tankować na autostradzie, bo będzie pewnie drożej. I śmigamy do Polski. Trzymajcie się.
Berlin już nie dzieli. Dziś łączy ludzi z całego świata. Spacerując jego ulicami, czujemy historię, ale widzimy przyszłość. To miasto, które nie boi się zmian, ono je tworzy. Każdy mur może kiedyś stać się mostem, a Berlin to dowód, że nawet z podziału może narodzić się siła. Jeden dzień na zwiedzanie to zdecydowanie za mało. My na pewno jeszcze tam wrócimy, bo zostało tyle ciekawych rzeczy do zrobienia oraz chciałbym wreszcie spróbować tego kebabu od Mustafy. Dzięki, że z nami byliście i zapraszamy na kolejny odcinek już wkrótce.